Jeśli pracujesz na etacie, to doskonale znasz ten moment, kiedy na koniec miesiąca lub na początku miesiąca dostajesz takie potwierdzenie, ile zarobiłeś, tak? I teraz patrzysz, że zarobiłeś kwotę X, ale dostajesz do ręki dużo mniejszą kwotę, w zasadzie może 2/3 tego, co zarobiłeś. Co się dzieje z pozostałą tą 1/3 lub czasami więcej, to w zależności od tego, na jakim progu podatkowym jesteś, na jakich warunkach jesteś. Natomiast zastanów się, czy zastanawiałeś się, kto ci kradnie pieniądze. I często na samym początku tego nie widać, tak? Dopiero na zestawieniu finansowym jesteś w stanie to ocenić. W dzisiejszym nagraniu chciałbym Ci opowiedzieć, jakie są jeszcze inne czynniki, które kradną Ci pieniądze i czas, kiedy pracujesz na etacie. Nim zaczniemy, zobacz tutaj poniżej, masz taki klawisz subskrybuj. Jeśli widzisz, że jest czerwony, to kliknij, żeby się odznaczył. Kiedy będzie szary, to jest znak tego, że już możesz dalej oglądać to wideo. To będzie informacja dla mnie, że chcesz zostać moim widzem. Także zapraszam. Ja nazywam się Piotr Motyl. Więcej info na mój temat znajdziesz poniżej w materiale, ale coś, co jest najważniejsze, to mogę Ci powiedzieć, jak przeorganizowałem swoje życie, biznes, tak, że mogę pracować z dowolnego miejsca na świecie, mam więcej czasu, więcej pieniędzy. Przy okazji płacę, myślę, że zdecydowanie mniej podatków niż Ty. Także dzisiaj w tym materiale postaram Ci się też opowiedzieć, jak to wszystko wyglądało, co mnie też motywowało, żeby przejść na taki model pracy. Ponieważ oczywiście to, co musimy wiedzieć, nie jest to dla wszystkich na pewno. Nie każdy tutaj musi, czy nawet chce się wyprowadzać z kraju. No mnie to motywowało, tak? No i okazało się, że w zasadzie po blisko 7 latach, teraz mogę Ci powiedzieć, że to są praktycznie najlepsze lata pod każdym względem. Finansowym, zawodowym, prywatnym, jak również i zdrowotnym. Tutaj w poprzednich nagraniach też już o tym wcześniej opowiedziałem. Natomiast no, początki nie wyglądały tak kolorowo, bo zaczynałem w zasadzie w 2000 roku. To była pierwsza praca na etacie, potem jeszcze kilka innych. W zasadzie kilka lat też pracy w koncernie tytoniowym, aż do praktycznie do 2006 roku, kiedy no już stwierdziłem, że czas najwyższy robić coś więcej, tak? Bo nagle okazuje się, że niby dobrze pracujesz na etacie, tak? No, niby zarabiasz dobrze, ale dostajesz ten pasek i nagle okazuje się, że w zasadzie 30 parę do 40%, no to pochłaniają wszelkie podatki. No i okazuje się, że w Polsce tak naprawdę to praca jest najbardziej opodatkowana, tak? A potem Potem się okazuje, że no słuchaj, no myślisz sobie, no mógłbyś zdecydowanie te pieniądze lepiej wykorzystać. W ostatnim czasie też myślę, że też nie będzie wcale łatwo, chociaż w zależności po której stronie zestawienia siedzisz, bo jeśli jesteś pracownikiem i będziesz widzieć w tym momencie na przykład płacę minimalną, jeśli zaczynasz, te 4000 zł, no to może być fajnie, tak, bo dobrze jest zacząć od takich pieniędzy, bo myślę, że niewielu z nas zaczynało od takich pieniędzy, natomiast z perspektywy oczywiście rządu też jest lepiej, bo też dostanie więcej pieniążków z ZUS-ów, tam z zasiłku, przepraszam, z ZUS-u, tam dodatkowych podatków, natomiast czy przedsiębiorca będzie taki zadowolony? No nie wiem, bo szczególnie myślę, że jeśli chodzi o te takie etaty, czy takie miejsca pracy, które nie wymagają jakiejś super kwalifikacji, ja nie jestem pewien, czy będzie się opłacać komuś zatrudnić kogoś do sprzedaży zapiekanek, tak? Jeśli będziemy musieli mu dać 4000 zł powiedzmy na rękę, dodatkowo tak zapłacić jeszcze ZUS-u, powiedzmy jeśli prowadzisz własną firmę, nie wiem, to 1,5 czy 2000, dodatkowo wynająć lokal, no to nagle się okazuje, że jeszcze nic nie sprzedasz, a już będziesz musiał zapłacić, nie wiem, 7-10 tysięcy złotych wszelkich jakichś podatków. Ja się zastanawiam, ile ta zapiekanka będzie kosztować, no ale to też nie o tym dzisiaj. Natomiast chciałbym Ci opowiedzieć właśnie o tym, jak przechodziłem tak z etatu do biznesu i potem jak już przerabiałem własną firmę, to też się nagle okazało, że no niby zarabiam więcej, ale tak, znowu płacisz więcej podatku, tak, czy musisz zapłacić podatek VAT, potem podatek dochodowy, ZUS-y, KRUS-y, wszelkie jakieś inne daniny, jakieś dodatkowo wszelkie inne opłaty administracyjne, potem dużo mnie kosztowały dojazdy do pracy, kwestie biura i tak sobie policzyłem w zestawieniu, że to po prostu mi się nie opłaca, bo w zasadzie to 60% mojego zysku, a nawet i więcej, to pożerają wszelkie dodatkowe daniny i zacząłem się zastanawiać, jak to przeorganizować, żeby to było po prostu, te pieniądze były efektywniej wydane. Szukałem jakiejś inspiracji i też takie pierwsze inspiracje znalazłem w książce 4-godzinny tydzień pracy. Zapraszam Cię też do przeczytania. Jeśli nie czytałeś, to zapraszam. Również książka Mit Przedsiębiorczości jak najbardziej polecam. Poniżej też zamieściłem tutaj link do tych dodatkowych zestawień, o których tutaj mówię, które mogą Ci pomóc po prostu zaplanować sobie lepiej po prostu swoje życie, tak? A na pewno finanse prywatne, jak również i firmowe. Ja natomiast szukałem takiego rozwiązania, żeby mieć tak dużo czasu wolnego, być niezależnym od miejsca zamieszkania, zarabiać całkiem dobre pieniądze, móc wybrać sobie kraj, siedzibę, gdzie chcę mieć miejsce biznesu, gdzie chcę mieszkać. No okej, zarabiać w jednej walucie, a wydawać w walucie słabszej. No i tak się w sumie się udało, bo tak, jestem Polakiem, mieszkam od kilku lat w Tajlandii, w Bangkoku.
Mam klientów z całego świata, firmę w Wielkiej Brytanii, jak również dodatkowo też firmę w Azji. Inwestuję przez Singapur na 50 kilku rynkach światowych. Też mogę kupować, no nie wiem, towary typu kawa, herbata, cukier i jakieś tam inne rzeczy, inne jakieś po prostu towary tego typu na rynkach światowych. Ja wiem, że to nie chodzi o to, że ty to musisz robić, tak? Bo ty możesz już teraz uruchomić sobie taki zdalny biznes i możesz, nie wiem, uruchomić zwykły sklep internetowy, czy dropshipping, czy sprzedaż na Amazonie, czy chociażby możesz działać w programach partnerskich, czy dostarczać usługi tłumaczeniowe, konsultingowe, korekcyjne. Tych biznesów rodzajów jest dosyć dużo, tak? Poniżej też masz informację. Ja przygotowałem taki po prostu e-book, gdzie też przygotowałem więcej informacji na ten temat. Natomiast oczywiście to nie jest dla każdego. I też o tym często powtarzam, bo ty się nie musisz wyprowadzać z Polski, tak? Ale może się okazać, że chcesz na przykład, marzyło ci się zawsze, żeby mieszkać nad morzem, a mieszkasz na przykład w Krakowie, tak? I dzięki temu, że masz taki zdalny biznes, który możesz prowadzić z dowolnego miejsca w Polsce, no to marzenie możesz spełnić, tak? I dzięki temu przy okazji możesz więcej oszczędzić, bo tak naprawdę jest coraz więcej firm, które no nie muszą mieć biura, żeby działać. Jest kilka dużych firm takich polskich, chociażby firma Nozbe, tutaj Michała Śliwińskiego, która działa praktycznie całkowicie zdalnie, ma klientów z tego świata, nie ma biura, spotykają się w zasadzie pracownicy, kilkudziesięciu pracowników dosłownie 2 razy w roku. Natomiast ja też coś takiego sobie chciałem zastosować u siebie, natomiast mi się marzyło o tym, żeby mieszkać w ciepłym kraju, tak, bo mam duże problemy ze zdrowiem, ciągle gdzieś chorowałem, tak, no i stwierdziłem, że po prostu no, czas najwyższy coś przeorganizować, tak, zobaczyć, jak to może być na tej emeryturze, bo też marzyło mi się, żeby mieszkać na wyspie czy w ciepłym kraju, no akurat tutaj jestem, tutaj w moim takim małym ogródku. Natomiast no, na pewno mieszkam w takim kraju, który no, mi bardzo mocno odpowiada. Przy okazji zoptymalizowałem sobie koszty, bo teraz tak, nie muszę ponosić kosztów biura, dodatkowych pracowników, no VAT jeśli płacę, no to jest około tam 7%, dywidenda no to dosłownie 10%, tak? Mogę sobie to wszystko zoptymalizować, jeśli mam kilka firm, to mogę żyć tak naprawdę z delegacji, także jest to naprawdę wiele możliwości. Oczywiście to, co musisz pamiętać zawsze, nim cokolwiek zastosujesz, skontaktuj się z Twoim zaufanym doradcą podatkowym, bo to też nie jest takie proste. No wiele się mówi o tej optymalizacji podatkowej, ale to trzeba naprawdę dobrze zrobić. Ja sobie tak zrobiłem, że dosłownie ekstremalnie podszedłem do tego tematu, no i stwierdziłem, że czas najwyższy zobaczyć, czy faktycznie poradzę sobie za granicą. Okazało się, że ostatnie 7 lat to najlepsze lata mojego życia. Dosłownie wstaję rano i już się cieszę z tego, co będę robił, tak? No i zawsze się czegoś nowego nauczę, zawsze mogę komuś sprawić jakąś przyjemność, zawsze mogę jakby to powiedzieć, wprowadzić jakieś efektywniejsze rozwiązanie. Natomiast wracając do tematu, kto ci kradnie te pieniądze, no to mogę ci powiedzieć, że w mojej ocenie sam sobie kradniesz te pieniądze, bo nie masz albo często zestawienia finansowego, albo nie umiesz tego policzyć, albo nigdy nie zastanawiałeś się nad tą kwestią. A nagle jak się sobie policzysz, zobaczysz, wrzucisz wszystkie te elementy, które po prostu występują, jeśli pracujesz na etacie, ile coś cię kosztuje, ile kosztują cię dojazdy do pracy, ile kosztują cię bezproduktywne jakieś spotkania, lunche, pogaduchy ze znajomymi klientami, czy na pewno masz płacone gdzieś za nagodziny, czy ta twoja praca jest efektywnie wykorzystana, to na pewno zaczniesz się zastanawiać, że coś jest nie tak. Więcej tych materiałów znajdziesz tutaj poniżej, a tymczasem zapraszam Cię do zobaczenia kolejnych materiałów. W ciągu kolejnych kilku, kilkunastu też miesięcy postaram Ci się opowiedzieć więcej takich rozwiązań, czy więcej takich historii, które mi się przydarzyły, jak je rozwiązałem. Także dziękuję i zapraszam.
Jeśli szukasz więcej wolności i niezależności dla siebie, dla swojego biznesu, to idealnie trafiłeś. Przygotowałem dla Ciebie cały zestaw materiałów, które pomogą Ci przygotować swój biznes do zarządzania zdalnie. Jeśli nie masz jeszcze biznesu, to pozwolą Ci wytestować swój pomysł na biznes. Ja nazywam się Piotr Motyl, mam ponad kilkunastoletnie doświadczenie przy prowadzeniu biznesu, jak również ponad 7-letnie doświadczenie przy prowadzeniu biznesu zdalnie. Moja idea to taka, żeby iść tam, gdzie mnie i moje pieniądze, jak również mój biznes traktują najlepiej. Także trzy rzeczy dla Ciebie do zrobienia. Kliknij lajka, daj follow i sprawdź tutaj wszelkie linki w komentarzu, jak również zapisz się na mój newsletter.